Mam na imię Marcin, numer dziewięć. Przyjechałem z Mazowsza pod Warszawę. Tylko raz.
A co ty masz taki czysty rower?
No bo odwiedziliśmy myjnię, proszę pana.
Myślałem, że wy się poruszacie pociągami. Jak ci się podoba trasa?
No niestety dla ludzi z Mazowsza jest dość wymagająca, ale dajemy radę, jak widać.
Jaka jest najfajniejsza rzecz, jaka cię spotkała do tej pory w trakcie wyścigu?
O, tutaj co chwila jakieś fajne rzeczy się pojawiają, ponieważ to jest jedna wielka przygoda. Tak naprawdę nie wiem, co się dzieje, co będzie działo za zakrętem, za drzewem. I to jest chyba najfajniejsze. Poczucie wolności, obcowania z przyrodą i ta niewiadoma w tym wszystkim. Czy będzie padać, czy będzie słońce, czy człowiek stojąc na bagnach, na mostku, czy nie postawi źle nogi i nie wpadnie do wody w bagno, tak jak ja to wczoraj zrobiłem. I potem cały mokry wracałem jeszcze, taki kawałek było do Łeby.
Czyli przygoda.
Przygoda, zdecydowanie. Jesteśmy trochę za połówką. Przed nami jeszcze sporo dystansu, a ja już myślę, który, jaki rajd będzie następny.
<laughs> Fajnie.
To jest fajne.
Spałeś?
Tak, tak, śpimy, jak najbardziej.
W łóżku na, pod chmurką?
Włócz. Opcja, nie, trochę za chłodno. Już chyba za starzy jesteśmy z kolegą, żeby wybierać namioty jakieś. Chociaż może kiedyś, jak dojdziemy do wersji ścigantów, to trzeba będzie temat przemyśleć.
Co byś jakieś przesłanie dla ludzi, którzy się zastanawiają, czy startować warto, nie warto?
Pewnie, że warto. Jeżeli ktoś chce sprawdzić samego siebie, przełamać jakieś swoje słabości i czerpać frajdę z tego, co robi, jeżeli ktoś tak chce to zrobić, no to niech spróbuje, no. Najwyżej się wycofa. A jak się nie wycofa i dojedzie do mety, to pewnie będzie przeszczęśliwy, zadowolony. A nawet jeżeli po drodze psioczył, że po co tu jest i nigdy więcej tego nie zrobi, to pewnie będzie myślał ponownie startować.
A ty jesteś? A ty y, debiutujesz w ultra?
Tak, to jest pierwszy ultra.
Ale jeszcze w tym sezonie coś będzie?
No ultra nie. Będą triatlony.
A, w ten sposób.
Kolegą się z triatlonów wywodzimy, więc
Tak. Wiesz, ile do mety jest?
kilka chwil.
<laughs> Coś możesz dodać jeszcze do tych wrażeń, które miałeś?
No może fajny ten kawałeczek pomiędzy Kościerzyną a...
Na drugie kółko się wybierasz, czy nie? Masz do wyboru, czy w tą samą stronę, czy w przeciwną.
Nie, podziękuję.
Jednak mimo wszystko.
Tak. Ale za rok się zmierzę z trasą, żeby poprawić wynik. Jazda teraz.
No tak, gwiazda Jotoba. Taki wyścig ukończyłeś.
Marcin, dajesz! Brawo! Brawo, brawo!
Ale ty byłeś na trasie?
Ucha!
Co, jaki czysty masz ten rower?
Wszyscy mnie pytają o rower, kurde.
Co ci się stało, no? E, Marcin, gratulacje.
Ja dbam, ja dbam o sprzęt i co myję?
Tak, e, nie wiem, czy przez kask przejdzie, spróbujmy na początek. Czekaj, nie tak bardzo, nie pochylaj tak bardzo. A, dobra, nie ma.
Dobra, chodź. Idziemy, idziemy jeszcze.
Gratulacje. Świetna robota. Jesteś sto pięćdziesiąty? Mniej więcej.
Nie! Fajnie, dziękuję ci bardzo za rozmowę. Jakbyś mógł odmach jakiś ładny na koniec zrobić.